Cześć wszystkim. Witam się z Wami z rogu pokoju, bo Wam jeszcze nie chcę pokazać całego pokoju, ale dzisiaj czeka nas najlepszy odcinek ze wszystkich trzech. <laughs> To jest trzeci ze wszystkich trzech, jakie mam. Jedziemy do McDonalda. Będziemy sprawdzać, co mają w menu, będziemy testować. U nas już jest, która jest u nas godzina? Jakoś po 20, u nas już jest ciemno. Także będę sobie dopomagać lampą. Dobra, ja tu pierdu pierdu, a McDonald's czeka, jesteśmy głodni. Idziemy do McDonalda. Pa! Jesteśmy pod McDonaldem. Ogólnie stresuję się nagrywaniem tutaj, bo jeszcze się nie wprawiłam w nagrywanie przy ludziach. Dzięki Bogu oni mnie wszyscy nie rozumieją. <laughs> A to mi jakoś pomaga. Ze mną 12 minut najgorszego mojego życia, bo nienawidzę tu jeździć skuterem, że jestem cała mokra, a trasa była, no może niedługa, ale kręta i w ogóle, także idziemy się odstresować. <laughs> Idziemy do środka, jestem ciekawa, co tam mają, czego nie mają. Let's go! Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Muszę angielski sobie kliknąć, jemy na miejscu. No i nie będę was oszukiwać, my już zrobiliśmy zamówienie i zaraz wam pokażemy, co mamy, ale chcę sobie przeklikać razem z wami, żebyście zobaczyli, co tu mają i w ogóle. Widziałam też gdzieś, nie wiem, czy mnie słychać, to jest strasznie głośno, widziałam gdzieś w necie też, że mają takie różowe kanapki. No ale ich tutaj nie widziałam, więc tak to wygląda. Tutaj sobie wybieramy beef. No i generalnie rozczarowałam się delikatnie, myślałam, że będzie więcej rzeczy. Wzięliśmy to z jajkiem. Tutaj mamy Big Maci, jakieś, o, potrójny, podwójny Big Mac, tutaj ten z bekonem. Widziałam, że w Polsce też jest ten z bekonem. Także Konrad wziął sobie ten z bekonem, będziemy porównywać, czy są takie same. Także tutaj wracamy. Rybka. No tutaj z rybki mieli więcej jak u nas. Także tu jest taka rybka, możecie sobie wziąć. Lecimy dalej. Muszę ogarniać ten palec. Kurczak. No tutaj mają te nóżki. Tutaj tego u nas nie ma zdecydowanie. Takich nóżek to bardziej do KFC należy, jak tutaj do McDonald's. No jak widać tutaj mają spokój. Tutaj wszyscy w ogóle cały czas jedzą kurczaka. Wracamy i mamy jeszcze ryż.
I tutaj mamy takie potrawy z ryżem. Wzięliśmy jedną taką potrawkę z ryżem, jedną albo dwie, nie pamiętam, zaraz zobaczymy, więc zobaczymy, jak to wygląda. No i lecimy dalej. Happy Meal. Tu możecie sobie dla dzieciaczków wybrać albo taką nóżkę, nuggetsiki z kurczaczkiem i z wołowinką. Deserki. Deserki są, tutaj są takie lody. Ten wygląda kusząco, ale wzięliśmy inny deser. Dobra, lecimy dalej. Happy Meal był. O, napoje są fajne. Weźmiemy sobie zimne. I tu patrzcie, macie herbatkę, liczi, Coca-Colę, Fantę, Sprite'a, tutaj jakąś owocową herbatkę. To nie wiem, co to jest. Woda, to jakieś napoje. To jest zastanawiające, to jest, nie wiem, cola z bitą śmietaną. Oj, kliknęłam w to niechcący. Dobra, wróciliśmy. Jest... To, że kawa z bitą śmietaną to spoko, ale że cola i Fanta? Dziwne, dziwne trochę. Lecimy w dodatki. Takie są dodatki. Możecie sobie wziąć kukurydzę, tutaj ciasteczko. W ogóle to jest mocne. Cheeseburger, McFlavor fries with beef. Zobaczymy, co to będzie. Tutaj fryteczki, kurczaczki i tak dalej. Lecimy dalej. McCafe. W ogóle zaraz wam pokażę. To jest mocne. Croissant z serem. Trochę się bałam i nie wzięłam tego, ale wzięliśmy za to coś innego z McCafe. Tutaj cold drinks, o, snacks tutaj. Zgadujcie, co wzięliśmy. <laughs> Jakiś fajny deserek też do spróbowania. Ogólnie nabraliśmy tego dużo i wiem, że tego tutaj są jakieś oferty. Tutaj już byliśmy, Happy Meal byliśmy, deserki byliśmy, napoje byliśmy, snaki byliśmy. Tu wam jeszcze pokażę, jakie mają ciepłe rzeczy do picia. No, to takie kawki w sumie bardziej mają. O, matcha, ale matcha boję się, wzięłam matchę, bo matcha boję się, że będzie taka sama, jak było w zestawie maty i ona była strasznie słodka i w ogóle niedobra. No ale takie można sobie wziąć napoje na ciepło i tutaj jeszcze zimne drinki z McCafe. Coś się, o, dobra. O, to by było dobre może, ale jest, właśnie się boję, że to będzie wszystko takie strasznie, strasznie słodkie. Dobra, no i co tutaj mamy? Jakieś... Tu już, a tu Family Time to takie po prostu, wiecie, zestawy dla rodzinki. Tutaj jakieś promocje, to już w sumie to wszystko, co wam pokazywałam. A i chyba jeszcze ominęłam o tutaj ciepłe napoje takie, no ale co, herbatki, nic więcej. No także tak to wygląda.
No, polecieliśmy dzisiaj na grubo.
Ej, nie ma żartów. Wydaliśmy 168 tysięcy w McDonaldzie. Ogólnie wystrój w każdym McDonaldzie chyba musi być zachowany ten sam, ale to jest ładne. Dobra. Tam siedzi Konrad. No ogólnie wystrój w każdym McDonaldzie jest ten sam. On to jest raj dla dzieci. Pamiętam, jak ja byłam dzieckiem, kiedyś jeździliśmy do McDonalda i były takie zjeżdżalnie, wiecie, na zewnątrz, to mają takie coś w środku. No, także fajnie. No i przyszło nasze zamówienie. Mamy tutaj herbatkę liczi, tą kolę ze śmietanką, to jestem ciekawa. Te ciasteczko. Tutaj mamy rybkę. O, tutaj to jest ta rybka. Musieliśmy coś wziąć takiego. Tu mamy paluszki z kurczaka, Big Maca. On tu już Konę robi test. Dobra?
Przyjedźcie, to się dowiecie.
<laughs> Ja wam powiem, czy dobra. Dobra. Tutaj mamy... Co tutaj mamy jeszcze? A tutaj mamy tą nóżkę z kurczaka pikantną. To jest pewnie ten z jajkiem. No, to jest to z jajkiem, a to? To już nie pamiętam, co to jest. Weź to otwórz. A, to są te frytki o smaku tam jakiegoś tam burgera.
Fryteczki.
Dobra. No to będziemy jeść. Zaczynamy test. Zaczynamy od coli. Dobra. Dziwne. Jest cola z bitą śmietaną. Dziwne. Dobra, bierzemy herbatkę. Są nawet takie liczi w tej herbatce.
Czytaj owoce liczy.
Dokładnie tak. O kurde, to jest dobre. No, to jest kozackie. Idealna jest. Bierzemy... Nie, próbowałam przetłumaczyć, bo to jest klepon cake. Próbowałam przetłumaczyć słowo samo klepon. No cake to wiadomo. Cholera wie, co to jest. Ani z indonezyjskiego, ani z angielskiego. Obstawiam, że to jest po prostu balijski, a w tłumaczeniu nie ma balijskiego. Kokos. Kokosowe. Dobre, no Jezu. Taki idealny kupny torcik. O tak. Bardzo dobre. Dobra, tu mamy.
Co dalej?
To jest rybka. Zaraz wam przeczytam z jakim sosem. Z tym, garlic.
Czosnek.
Czosnek. Ja już wiecie, 2 tygodnie za granicą, ja już nie wiem, <laughs> jak się po polsku mówi. Dobra, biorę rybkę.
Dobra, wszystko z McDonalda jest dobre. Ej, naprawdę to jest dobre. Jak ktoś kiedyś lubił te kanapki filet of fish w maku, a ja lubiłam, to mu to będzie smakować.
Zwróć uwagę, że u nas nie ma... Nie wydaje mi się, żeby było jakieś danie z ryżem.
Nie, no właśnie nie, u nas nie ma nic z ryżem, a tutaj macie ryżyk, który... Jak ryżyk, normalny ryżyk. Ale to jest dobre, mocno. Muszę to przepić tą zarąbistą herbatą <laughs> przed próbowaniem. Ja wiem, że ty czekasz, jesteś głodny, już się spieszę. Paluszki z kurczaka. Identycznie jak te takie, jak to się nazywa? Jest wrap z kurczaka i w środku jest ten taki, no ten kurczak z wrapu. No to smakuje jak ten kurczak z tego wrapu. Identycznie. Big Mac zostawiam dla Konrada do testowania. Dawajcie te frytki. Ej, to bez kitu smakuje jak ten, jak burger. O kurde. One są mocne. Dobra, nóżka z kurczaka. To jest dziwne, że jest w McDonaldzie kurczak. On jest zazwyczaj zarezerwowany dla KFC, a tak by the way KFC jest zaraz naprzeciwko. Także napisz, ale tak serio mi napiszcie, bo jestem ciekawa, co wolicie, McDonalda czy KFC, bo ja zdecydowanie McDonalda wolę. Kurczak.
Spicy.
<laughs> Oni ukradli recepturę z KFC. I naprawdę, o Jezu, jaki spicy. Ej, jest, ale to jest pikantne. Ale dobre. Ale smakuje identycznie jak taka nóżka z KFC. O! Dobra, wezmę tą crazy colę tym razem. Dzika jest ta cola. Dobra. No i to jest cheeseburger z jajkiem. Ogólnie wzięłam tutaj takie... Proszę bardzo, cheeseburger i jajeczko. Ogólnie wzięłam tutaj takie różowe kanapki i wam wstawię zaraz zdjęcia, co ja widziałam i obstawiam, że się po prostu spóźniliśmy i to były jakieś kanapki sezonowe, ale wiecie, jeszcze tu będziemy, jeszcze <laughs> się natrafi okazja. Kurde, nie wiem, jak to opisać. Niby jak taki cheeseburger z jajkiem, ale to jajko jest...
Spróbuj.
Wiecie, u nas to jajko w McDonaldzie jest takie sztuczne, a tutaj jakby, patrz, nawet do środka. Takie z takim prawdziwym jajkiem i to takim dość grubym. Tylko to bardziej smakuje jak taka wersja śniadaniowa. No taki cheeseburger z jajkiem, spoko jest. Najbardziej mnie te frytki zaskoczyły. No i oddawaj, teraz ty będziesz testował Big Maca, czy jest taki sam. Moi drodzy, teraz test, czy to prawda, że wszędzie... Uuu, dobrze wygląda. No.
Smakuje wszędzie tak samo?
Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że spróbowałem przed chwilą wszystkich tych rzeczy, ale nie smakuje tak samo.
Nie smakuje tak samo?
Nie.
Co ty powiesz?
Bekon ma inny smak.
Tak? Ej, nawet wygląda, jest trochę ciemniejszy ten bekon.
W ogóle
Nie wiem, czy to widać.
nawet pachnie inaczej. Nie, to nie jest to samo.
Co ty gadasz?
Więc jeśli chcecie spróbować tego szajsu, musicie tu przylecieć.
Tak, zapraszamy do Indonezji na McDonalda. No dobra, a my sobie w spokoju to wszystko zjemy i zaraz wam powiem, ile to wszystko kosztowało. Jesteśmy, zjedliśmy, no tak wiadomo, nie wszystko, ale jesteśmy pełni. Na pewno bym drugi raz zamówiła tą herbatkę liczi, bo była, Jezu, super była tak dobra. I ten Big Mac był dobry, bez kitu był inny jak nasz, nie wiem, jak to opisać. Przyjedźcie i sobie zobaczcie, <laughs> jak on inaczej smakował, ale był dobry. Nie no, ogólnie wiadomo, McDonald's jest dobry, także mega polecam. Czekam na jakieś kanapki sezonowe, więc na pewno wrócę do McDonalda. I zapłaciliśmy za te całe zamówienie, bo mieliśmy tam zniżkę minus 20% i za całe zamówienie zapłaciliśmy 168 tysięcy rupii indonezyjskich, to w przeliczeniu na nasze 51 zł i 12 groszy. No, czyli McDonald's nawet tutaj jest tańszy jak u nas, bo u nas jakbyśmy tak kupowali kanapkę oddzielnie, frytki oddzielnie, picie oddzielnie, to byśmy zapłacili o wiele więcej w McDonaldzie.
Ogólnie pół wypłaty byśmy chyba zostawili, więc polski McDonald, proszę obniżcie ceny, bo nie będę mówił.
Ogólnie bez kitu. Bez kitu. Obniżcie cenę w McDonaldzie, bo tak jak i smakować wszystko powinno tak samo, takie i ceny moim zdaniem też powinny być takie same, ale to tylko moje zdanie.
<laughs>
Ale bez kitu, 51 zł za takie zamówienie, gdzie braliśmy wszystko oddzielnie, to jest mało. Także zostawcie subskrypcję, komentarz i like. Dzięki za wszystko. Widzimy się w następnym filmie. Pa!